dziesięć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Go! Lewy do prawy dwa plus podbija, uwaga. Prawy dwa plus podbija. dwieście. I do beczka od prawej ciasno, uwaga, głęboko na krawężniki. Ciasna beczka głęboko, uważaj. I tu na kostce ślisko, uważaj. Uwaga, ślisko. Przy balonie R M F U uważaj, ślisko, słupki na zewnętrznej i ciasno ślisko. Na słupki metalowe na zewnątrz uważaj. Okej. Mega ślisko. I tutaj przy balonie ciąć po krawężniku spokojnie. Okej. I do beczki. I beczka ładnie. Ciaśniutko. Nie ma nas, nie ma. Zjeżdżamy, zjeżdżamy. Wyjazd, wyjazd. Poksto...
No kurde.
Co?
Stop był.
Nie wiem, czy tutaj trzeba, nie wiem, czy trzeba jechać na...
Nie wiem, kurwa, teraz wyskoczył. Trójka nie wyszła.
Spoko, spoko.
Za nerwowy to jak.
Zjedź w bok, zjedź w bok, tutaj na ten.